Made it through the fire, how did I survive? Yeah, money, women, power, gotta feel alive. Talent don't expire, she can feel it through the night. It's a different sight, uh.
Oliver Corner dla M M A kropka P L, a ze mną Marcin Wrzosek, świeżutko po swoim panelu na konferencji przed galą Fame M M A dziewiętnaście. Dużo się działo na twoim panelu?
Nie nazwałbym tego moim panelem, ani naszym panelem, nazwałbym to panelem Ferrariego.
Okej. Uważasz, że troszeczkę za dużo było jego i, i za, za duża jakby uwaga się skupiała na tym, na jego konflikcie z Arkiem?
No pewnie. Za mało atencji dla nas.
Chciałbyś gdzieś tam... No właśnie, wydaje mi się, że gdzieś ten czas antenowy powinien być dzielony. Na pewno jest ciężkie, no bo Amadeusz był w, w niesamowitej dzisiaj formie i
Nie jesteśmy aż tak sprawiedliwi, to są freak fighty. Nikt nie potrze- jeżeli sobie nie wyszarpiesz tego czasu antenowego, to nikt ci nie obdaruje cię nim.
ciężko miałeś gdzieś się też chyba rozkręcić, bo jak chciałeś tylko coś powiedzieć, Szeliga od razu... No, no właśnie, <laughs> próbował cię przekrzyczeć, ale mówił...
Wiesz, jak te idioci tak, tak robią debile.
Mhm.
Idioci, którzy nie mają żadnych argumentów, tylko próbują cię przekrzyczeć. No.
Tylko na każde twoje słowo mówił tylko zamknij się, zamknij ryj, już nie mów i...
Dokładnie, no tylko on jest głośny, bo jest pusty w środku i takim właśnie dzwonem, dzbanem jest twój przeciwnik. Tylko to udowodni, że jest jeszcze większym debilem.
Szkoda, szkoda, że nie pozwolił ci się wypowiedzieć, bo mógłby jakiś ciekawy dialog też między wami się urodzić, a tak naprawdę przez to wasz temat w ogóle nie był poruszony.
Tak, zgadzam się z tą w stu procentach. No nie, no mówię, no debil po prostu nie miał argumentów, więc starał się przekrzyczeć. Ale na końcu podarowałem mu jego ulubiony prezent, siwego, cieplutkiego gila prosto z nosa. Widziałem, że patrzał się na ten palec, jakby chciał go odgryźć po prostu, nie? Wiesz, to było silniejsze od niego.
Dobrze, a powiedz mi, jak stanęliście, znaczy, jak byłeś w szoku, jaki performance dzisiaj dał Amadeusz, z tym, że Jacek Murański podszedł do niego, przekazał mu jak, jakby jakąś siłę, nie uważasz, że to trochę za dużo?
Otworzył mu czakrę, ja uważam, że otworzył mu czakrę i widać naprawdę.
Było, że Arek znowu jakby wraca do tego uniwersum, z którego chyba już myślał, że kiedyś się wygrzebał.
No i jeszcze dołączył do tego uniwersum po przeciwnej barykadzie jego przyjaciel, tak? Ciekawy, komu Liga będzie kibicował w walce.
No właśnie, pod, podczas face to face'a, kiedy wychodził Arek z Ferrarim, on tam dorzucał cały czas ten swój jeden tekst, jakby tylko zapamiętał, słuchawki Jabra, chuj, dwa wiadra, czy coś takiego?
To jest w ogóle to tekst Kaczyka, którego pozdrawiam.
Tak, ale on jakby...
Mówi, yy, najgorsze sławki, Abra, chuj, no bo to jest taki lam, to jest taki kurwa debil, który się nauczy jednego tekstu i w kółko powtarza.
No tak, tylko... Mhm.
No co mam ci powiedzieć, no to kurwa no debil, no.
Powiedziałeś fajny tekst na koniec, znaczy fajny, no na pewno publika go zapamięta, że już w sobotę przyjeżdża śmieciarka po tego śmiecia i go zabierze.
No bo to jest tak, dokładnie, no a kto ma po niego pojechać? Karetka? Karetka przyjeżdża po ludzi, po śmieci przyjeżdża śmieciarka.
Okej. Myślisz, że jeżeli, jeżeli Piotrek Szeliga przegra to starcie, to może gdzieś się zakopać w tych freak fightach już?
Nie wydaje mi się, widzisz jaki to jest idiota, jaki to jest debil, a debile nie wiedzą, że są głupi. On będzie dalej, bo to jest jego jedyna metoda. Zresztą wyeksponował go ostatnio jakiś chłopak, kiedy zatelefonował, powiedział, że ma długi i, i Powiedział, że nie chciał brać tej walki, ale wziął ją. No, wziął ją tylko dlatego, że brakuje kapusty.
Okej. Okay. Kurde, teraz właśnie przychodził tutaj Piotrek. Chciałem właśnie o to zapytać, bo widziałem go tutaj przed panelami, przed rozpoczęciem konferencji. On w internecie mówi, że on wiedział, że będzie taki hejt, że gdzieś go tam ludzie będą atakowali. Powiedział, że jego to nie przytłacza, ale ja widziałem dzisiaj przed panelami, on tutaj chodził taki struty, e, chcieli...
Wiesz co, jeżeli go nie przytłacza, jakby face to face i z, y, zniknął, wtedy wyszedł, to wrócił ze łzami w oczach. No. To jest po prostu maska.
Ludzie...
Psycha sitting i to mocno.
Ludzie tutaj chcieli z nim e, przeprowadzać jakieś wywiady, on mówił, że nie, że obojętnie co on powie i tak będzie źle, więc widać, że gdzieś już chyba go powoli to zaczyna przerastać, że jakby jest aż taka duża nagonka, że wszyscy na nim siedzą.
No, wydaje mi się, że tak, ale myślę, że więcej odpowiedzi Szczelina, jak tu przyjdzie.
A jeżeli chodzi o twoje przygotowania, no tak naprawdę zostało już, zostało kilka dni, już mamy ten teraz tydzień przed walką, niecały. Jak się czujesz? Czujesz, że zrealizowałeś ten plan przygotowawczy w stu procentach? Jesteś przygotowany tak, jak sobie myślałeś przed startem tego całego kampu?
Tak, jestem bardzo dobrze przygotowany. Przygotowania już się, można powiedzieć, zakończyły. Zostały teraz dwa treningi szybkości, bo dzisiaj zrobiłem pierwszy. Wczoraj jeszcze byliśmy z chłopakami w górach, pospacerować sobie. Jest mega kondycja i bardzo dobra forma.
Okej.
Szczelina się przekona.
Jeżeli jesteś w lepszej formie, można powiedzieć, niż przed pierwszym starciem?
Tak, jestem do tego jeszcze dwa kilo lżejszy i wydaje mi się, że to będzie bardzo duży atut w walce z Szeligą, bo poprzednio niepotrzebnie ładowałem kalorie, chciałem zwiększyć rozmiar, a to jakby no, nie przynosi rezultatu, wydaje mi się. Wydaje mi się, że taka waga jak mam teraz jest optymalna. No, no, klatka zweryfikuje.
Jeżeli, jeżeli chodzi o tą kontuzjowaną rękę, gdzieś podczas okresu przygotowawczego coś się przy, przypominało?
Nie, raz albo dwa razy miałem, wydał mi się delikatny stan zapalny, ale to było jak wróciłem tak po sześciu, siedmiu tygodniach, a miałem odczekać dwanaście, no i pospieszyłem się wtedy, wtedy delikatnie musiałem sobie zrobić dwudniową przerwę, żeby ten stan zapalny wyciszyć.
Ty jesteś jakby, można powiedzieć, weteranem już tych walk, więc zadam ci to pytanie, ale myślę, że ty na pewno nie podchodzisz tak do tego jak tacy nowicjusze, którym przytrafiły się kontuzje, no bo czy masz w głowie jakąś taką myśl, że kurde, a jak znowu coś się wydarzy, znowu coś pójdzie nie po mojej myśli, nie dlatego, że jestem słabo przygotowany, ale na przykład wygnie mi się jakaś ręka, noga, coś...
Mogę ci odpowiedzieć jednym prostym cytatem. Cokolwiek się wydarzy, ja nie przestanę marzyć.
Okej, okej. Dobrze, dzisiaj wokół marzeń się konferencja kręciła, czy to Arka Tańculi, widzę, że, że podłapałeś ten temat.
Tak, marzenia Arka Tańculi to jest e, coś legendarnego już, legendarna matryca marzeń i życzę, żeby wszystkie te punkty się kiedyś spełniły.
Dobrze, dziękuję. Dobrze, dziękuję ci bardzo za rozmowę i do zobaczenia.
Ja tobie dziękuję za rozmowę.
Made it through the fire, how did I survive? Yeah, money, women, power, gotta feel alive. Talent don't expire, she can feel it through the night. It's a different sight, uh.